Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam więcej o aplikacjach Smart City i Smart Gmina. A dlaczego? Dlatego, że wystartowaliśmy już z pilotażowym projektem. Cała akcja toczy się w Jaworzu i nosi nazwę iJaworze. Użytkowników w systemie cały czas przybywa, tak samo jak pomysłów i zapotrzebowania na nowe funkcjonalności. Jednym z pierwszych pomysłów, które my wdrożyliśmy, był agregat informacji. Jest to miejsce, które zbiera informacje z lokalnych czasopism, gazet, z postów publikowanych na Facebooku przez Urząd Gminy i tak dalej. I wszystkie je prezentuje w fajnej, przyjemnej dla użytkownika formie, jak chociażby znany nam wszystkim wall na portalu społecznościowym. Co ważne, miejsce to, jak każdy kanał informacyjny na świecie, jest ogólnie dostępne, jest publiczne, więc nawet ludzie nie mieszkający w Jaworzu, a którzy sympatyzują z miastem albo którzy może kiedyś mieszkali w mieście, mogą spokojnie do tego agregatu zajrzeć i zobaczyć, co ostatnio się wydarzyło. Dodatkowo mieszkańcy Jaworza mogą poprosić o przysyłanie cotygodniowych podsumowań na adres mailowy, gdzie wszystkie te informacje będą zagregowane w postaci jednej wiadomości e-mail. Reagując na ostatnie wydarzenia, wdrożyliśmy system, w którym mieszkańcy danej gminy czy miasta mogą być powiadomieni za pomocą es em esów o najnowszych informacjach związanych z pandemią, o ile oczywiście przeszli przez ten stopień uwierzytelnienia. Klikając w wiadomości S M S w odpowiedni link, zostaną przeniesieni do artykułu, który ten temat wyczerpuje. Jeżeli chodzi o powiadomienia, to można również włączyć je na komputerze w przeglądarce internetowej. Wystarczy tylko włączyć odpowiednią opcję. Ta nowa funkcjonalność, którą dodaliśmy, czyli agregat informacji, będzie podstawą roboczo nazywanego przez nas systemu lokalna kropka net. Lokalna kropka net to będzie taki większy agregat informacji, który będzie zbierał informacje od miast i gmin i tam będzie można te wszystkie informacje przeczytać. Jest to taki zdecentralizowany system informacji, który jest tworzony oddolnie przez użytkowników, którzy tworzą treści bez moderacji. O lokalna kropka net opowiem więcej w innym odcinku. Równolegle ze startem programu pilotażowego w Jaworzu ruszyły nasze dwie strony smart city kropka net kropka p l i smart gmina kropka net. Na tych stronach prezentujemy organizacjom pozarządowym i samorządom naszą ofertę na wdrożenie naszych rozwiązań w gminach i miastach. Wdrożenie jest bardzo proste, bo umowa licencyjna opiera się o SaaS, czyli Software as a Service. Jest to rozwiązanie, w którym my dostarczamy gotowy produkt, gotowy software, nie myśląc o procesie wdrażania, nie myśląc o procesie projektowania tego wszystkiego i dostosowywania tego wszystkiego pod zmienne warunki. Jesteśmy na to automatycznie gotowi. I założenie jest jedno.
Ma działać. SaaS to licencja, która umożliwia nam dostęp do zaawansowanych rozwiązań informatycznych bez konieczności długotrwałych prac badawczych czy też dużych środków przeznaczonych na to, aby je od nowa zaprojektować. Jak wygląda model biznesowy? Dla większości gmin koszt wdrożenia, jednorazowy koszt to pięć tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o miasta, to tutaj koszt jest zależny od ilości mieszkańców. Co otrzymuje gmina, miasto w ramach jednorazowego kosztu wdrożenia? Otrzymuje dostęp do podstawowej wersji, która posiada aż dziewięć przetestowanych i sprawdzonych przez nas modułów. Opisuję moduły w innych filmach na tym kanale i otrzymuje również dostęp do panelu administratora, w którym oczywiście tymi modułami może zarządzać. To jest klonowanie. Jeżeli chodzi o branding, to przystosowujemy każdorazowo aplikację pod loga, kolorystykę danej gminy czy danego miasta. Tak jak w przypadku Jaworza powstał i Jaworze. Jeżeli zaś chodzi o opłatę licencyjną, abonamentową z użytkowania aplikacji, to mamy wrażenie, że stworzyliśmy na polskim rynku pewną rewolucję w tym temacie, a mianowicie korzystanie z aplikacji w większości przypadków na początku jest darmowe. W gminach powiedzmy do pięciu tysięcy mieszkańców, dopóki liczba użytkowników aplikacji nie przekroczy dwustu, to gmina nie ponosi żadnych kosztów. Dzięki temu programy pilotażowe w gminach i w miastach są wyjątkowo tanie do wdrożenia, a opłaty następują dopiero w momencie, w którym program się rozwinie. Omawiałem wcześniej licencję, która nazywa się Demo. Dysponujemy również licencją standardową, która daje od razu dostęp do kolejnych korzyści. Między innymi jest to lokalny system powiadomień S M S i wspominany, wspominany wcześniej agregat informacji. Cena licencji pakietu standard uzależniona jest w tym wypadku również od ilości mieszkańców w danej gminie czy też w mieście. Gminy, które korzystają z naszych rozwiązań, są wręcz zachęcane do zgłaszania zapotrzebowania na nowe funkcjonalności i na nowe moduły, bo oczywiście każda gmina rządzi się innymi prawami i w jednym powiecie ważnym jest ten aspekt, a znowu w innym powiecie zupełnie co innego. Dlatego też zachęcamy do tego gminy i już w tym momencie trwają testy kolejnych funkcjonalności, które my również bardzo chętnie dodajemy do takich pakietów. I na koniec odcinka muszę wspomnieć jeszcze o dwóch ważnych rzeczach. Pierwsza. Pracujemy nad funkcjonalnością, która umożliwi samorządom organizowanie głosowań w budżetach obywatelskich na blockchainie. Głosowania takie cechują się tym, że są w stu procentach bezpieczne, szybkie. Wynik znamy już kilka minut po zakończeniu głosowania, ale do tego wszystkiego musimy dla każdej gminy czy miasta zabezpieczyć osobną infrastrukturę serwerową. Jest to funkcjonalność dla bardziej wymagających, ale gdy tylko zakończymy pierwszy program pilotażowy, to jako jedyni w Polsce będziemy taką funkcjonalność udostępniać. Nad podobnymi rozwiązaniami pracują zespoły dla takich miast jak Dubaj, Londyn czy chociażby Szanghaj.
Druga sprawa to innowacyjne podejście do rozliczania się z płatności abonamentowych. Zakładamy, że udzielamy licencji nie tylko jednostkom samorządu terytorialnego, ale również chociażby stowarzyszeniom, stowarzyszeniom miłośników danego miasta czy gminy. I stowarzyszenie takie może podpisać z nami umowę licencyjną, w której zobowiąże się do pewnego przyrostu corocznego użytkowników. Oczywiście liczby tutaj podlegają negocjacji. Powiedzmy w pierwszym roku dwieście, w kolejnym roku sześćset, w kolejnym roku tysiąc. Jeżeli te warunki zostaną spełnione, to osoba, która korzysta z tej licencji, nie ponosi z tego tytułu żadnych opłat. I teraz dlaczego ten sposób może być taki innowacyjny? Załóżmy, że stowarzyszenie podejmuje się rozkręcenia tej aplikacji. Gmina ma pięć tysięcy mieszkańców. Po trzech latach zgodnie z umowami już w tym momencie jest zarejestrowanych dwa i pół tysiąca użytkowników. Gmina zauważa, że jest to naprawdę dobre narzędzie do komunikowania się z mieszkańcami i postanawia przejąć licencję. Ale oczywiście nie robi tego za darmo. Osoba czy stowarzyszenie, które rozkręciło cały projekt, otrzymuje tak zwany success fee od pozyskanych użytkowników. Zakładamy około kilka złotych od jednego użytkownika i szybko licząc za program, który obecnie ma dwa tysiące pięćset mieszkańców i pięć złotych za każdego mieszkańca, takie stowarzyszenie na działania statutowe może pozyskać dwanaście i pół tysiąca złotych. I to wszystko sprawia, że samorządom po prostu zdecydowanie bardziej opłaca się przystąpić do programu we wczesnej fazie, dopóki nikt inny jeszcze w gminie czy w mieście nie zaczął tego rozkręcać, i zacząć budować swoją społeczność wokół Smart City i Smart Gmina. Rafał Augusiewicz, dzięki, cześć.